Jeśli ktoś by chciał, to może być bliżej krzyża, można wyjść z ławki i tam podejść sobie do krzyża, czy przy nim uklęknąć. Też tu w kościele jest widoczny krzyż, więc ktoś może patrzeć na krzyż, kontemplować z daleka, ale też jest z przodu dla tych, którzy chcą być bliżej. Chciałbym, żebyśmy pochylili się nad tajemnicą krzyża. Krzyż jako znak miłości i odkupienia. W Kościele katolickim krzyż nie jest tylko symbolem cierpienia, ale przede wszystkim znakiem miłości i zwycięstwa. Mówimy też o tak zwanej ofierze Chrystusa. Jezus dobrowolnie przyjął krzyż, aby odkupić grzechy świata. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Krzyż ma też wymiar posłuszeństwa Ojcu. Chrystus, choć mógł uniknąć cierpienia, poddał się woli Ojca. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. I krzyż to zwycięstwo nad śmiercią. Krzyż nie jest końcem, lecz prowadzi do zmartwychwstania. Przez krzyż do chwały. Pomyślmy teraz przez chwilę o krzyżu jako o ofierze Chrystusa, o posłuszeństwu Ojcu i zwycięstwie nad śmiercią. Pomyśl o momentach w swoim życiu, kiedy również ponosisz ofiarę z miłości do. Pomyśl o tym, kiedy potrzebne jest Twoje posłuszeństwo Bogu, drugiemu człowiekowi. Jak reagujesz na to słowo być posłusznym? I pomyśl o momentach zwycięstwa w Twoim życiu, kiedy zobaczyłeś, że Twoja ofiara i Twoje posłuszeństwo doprowadziły Cię do dobrych momentów w życiu.
Wiemy, że dzisiaj człowiek ucieka od ofiary jakiejkolwiek. Może w centrum jest przyjemność, dogadzanie sobie. Dzisiejszy człowiek nieraz nie rozumie, dlaczego miałby z czegoś zrezygnować, umniejszyć się, popościć, umartwić się. Nieraz to nie jest takie łatwe, żeby to zrozumieć po co. Pomyślmy teraz może najpierw o tym szczegółowo, o tej ofierze Chrystusa i moich ofiarach. Może pomyślmy o tych, które nas zbliżyły właśnie do Boga, do drugiego człowieka. I prośmy o łaskę bycia ludźmi, którzy mają siłę w Duchu Świętym do podejmowania różnych ofiar ze względu na miłość. Jezus dobrowolnie przyjął krzyż, aby odkupić grzechy świata. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyśmy mieli taką łaskę, by dobrowolnie robić pewne trudne rzeczy ze względu na ważne rzeczy.
Chrystus, choć mógł uniknąć cierpienia, poddał się woli Ojca. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Pomyślmy o tym temacie posłuszeństwa. Tu trzeba wielkiej mądrości w Duchu Świętym. Może pomyślmy o momentach, kiedy z braku posłuszeństwa coś zniszczyliśmy, za co musimy pokutować. I o momentach, kiedy że byliśmy posłuszni, coś dobrego dokonało się w naszym życiu. Chrystus był posłuszny Ojcu, dlatego dokonało się odkupienie. Ile razy my musimy być posłuszni, żeby coś dokonało się dobrego w naszym życiu. Nie ma życia bez posłuszeństwa. Dzisiaj człowiek próbuje być niezależny, często w fałszywych wymiarach swego życia. Ile jest czasami rozwodów dzisiaj, różnych cierpień, tylko dlatego, że ktoś sobie pomyślał, Że chce być wolny. Nie mówię tu o momentach, kiedy nie ma wyjścia, bo takie momenty Kościół szanuje, ale zobaczmy sytuację, gdzie przez brak posłuszeństwa tak wiele można zniszczyć. Nie możemy trafić do nieba bez krzyża, bez ofiary i bez posłuszeństwa. Rób ta, co chce, ta prowadzi do piekła. Uczymy się przy krzyżu nie naśladować tego, co proponuje diabeł, ale to, co pokazuje nam Jezus. Przyjdzie kara na grzech. Bóg jest cierpliwy. Grzech będzie ukarany, ale też będzie nagroda dla tych, którzy nie poszli za pożądliwością swoich ciał, ale umartwiają się, żeby być podobni do Jezusa ludźmi duchowymi. Jesteśmy na dobrej drodze.
Przy krzyżu Jezus nas wspiera. Naśladuj mnie dalej, do końca. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój, niech mnie naśladuje. Krzyż jest próbą wiary. Cierpienie i trudności mogą być okazją do wzrastania w wierze. Krzyż też może być udziałem w misji Chrystusa. Zobaczcie, że były pewne tutaj osoby, które przygotowały dzisiejsze spotkanie i to kosztowało ich czasami wiele wyrzeczeń. Dlatego święty Paweł mówi, że możemy dopełnić braki udręk Chrystusa, czyli łączyć nasze cierpienia z Jego ofiarą. Gdyby nie było poświęcenia, nie byłoby dzisiaj tej, tego spotkania. Ale też jest krzyż drogą do świętości, bo on oczyszcza nasze serca, uczy miłości, prowadzi do zjednoczenia z Bogiem. Pomyśl, gdzie ty się możesz poświęcić dla Królestwa Bożego. Możemy się poświęcić dla wielu różnych rzeczy dotyczących nas. Poświęcamy się naszej rodzinie, naszym dzieciom, pracy. Jednak chcemy pójść dalej, zastanowić się nad tym, czy umiemy chociaż kawałeczek dać z życia z siebie dla Chrystusa w Kościele. Nie musi to być dzisiaj, nie musi być to za miesiąc. Jednak jakaś droga poświęcenia jest konieczna dla budowania Królestwa Bożego. Dlatego Maryja stoi obok krzyża Jezusowego. Ona jest tą, która się poświęca z miłości do nas. Nie tylko do Jezusa, ale też do nas. Robi coś więcej.
Święty Ludwik de Montfort uczył, że najlepszą drogą do Jezusa jest przez Maryję. Ona jako Matka Zbawiciela pomaga nam przyjąć krzyż w naszym życiu, zaufać Bogu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne, powiedzieć Bogu fiat, niech mi się stanie. Uczymy się przy okazji różnych wydarzeń w Kościele patrzeć na krzyż, ponieważ życie jest związane z krzyżem. Dzieci, młodzież, dorośli muszą patrzeć na krzyż, ponieważ nie ma życia bez krzyża i to jest takie ważne, żeby nas krzyż nie zaskoczył. Byśmy nie bali się cierpieć, bo cierpień nie unikniemy. Dlatego uczymy się nie bać cierpienia, które przychodzi. Duchu Święty, pomóż nam mieć takie nastawienie na to, że nasze życie jest związane z cierpieniem, które nas często oczyszcza, jest wzrostem. I zabierz nam, Duchu Święty, takie kłamstwo, że możemy sobie ułożyć życie bez krzyża, bo wtedy może nas to bardzo poważnie zaskoczyć. I może diabeł by tego chciał właśnie, żeby nas tak nastroić na to, że powinniśmy się sobie tutaj zbudować raj na ziemi, a jak nagle go nie ma, to potem nas kusi do buntu przeciwko Bogu. Raj może być w naszej duszy na pewno, ale tutaj na ziemi go nie będzie. Oczekujemy na raj w niebie.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twój krzyż, za Twoją, Twoją, Twoje prowadzenie nas przez krzyż do zmartwychwstania. Pomóż nam, Panie Jezu, zrozumieć, że mamy być gotowi na poświęcenie. I zabierz nam kłamstwo, że możliwe jest życie bez poświęcenia. I daj nam, Panie Jezu, mądrość, byśmy rozumieli życie w pewnym porządku, umieli zadbać o siebie, ale też umieli się poświęcać, nie, nie niszcząc siebie. Tu trzeba wielkiej mądrości. Wiesz, kiedy prawdziwie przeżywasz krzyż w Duchu Świętym, kiedy nie tracisz radości, wręcz przeciwnie, ona jest coraz większa. To jest znak, że masz Ducha Świętego, bo On jest zawsze mocniejszy niż prześladowania i cierpienia.
Chciałbym, byśmy na koniec podziękowali Bogu za wszystkie doświadczenia, które nazywamy krzyżem, które pozwoliły nam dojrzeć w miłości, być bliżej Jezusa, bliżej siebie, bliżej ludzi. Pomyśl o tych wszystkich momentach, gdzie które się wydawały bardzo trudne, jednak one nie były demoniczne. Były to chwile, w których był obecny Duch Święty, który nas przeprowadzał przez ciemną dolinę. Pokonałeś złego ducha, który cię może i zaatakował nieraz, a jednak zwyciężyłeś i jesteś bliżej szczęścia. Ale chciałbym się modlić o wielki dar mądrości dla nas, byśmy umieli to wszystko jakoś sobie zawsze poukładać, by nie było z jednej strony cierpiętnictwa, że ja poszukuję teraz cierpienia, ale takiej umiejętności przyjmowania tego, co Bóg dopuszcza i mądrość w tym, jak to wszystko potem przeżyć. Maryja była mądra. Ona stoi pod krzyżem i wie, po co to wszystko i do czego to prowadzi. Może nie wie tego tak w szczegółach, ale wie, że Bóg ma plan. Maryja była coraz bardziej szczęśliwa, im bliżej była krzyża. Wierzę w to, że my również w tej naszej mądrości, którą otrzymamy od Ducha Świętego, będziemy coraz bardziej szczęśliwsi, pokonując kolejne bitwy i walki. Dziękuję Wam za ten moment adoracji. Za chwilę będzie ofiara Mszy Świętej. Podczas Mszy Świętej będzie ta prawdziwa ofiara już, którą przeżywamy na każdej Eucharystii. Będziemy na Golgocie i końcówka potem będzie już zmartwychwstania.
Bo dzięki Eucharystii jesteśmy właśnie odnawiani.